Na razie dostaliśmy złotego węża. No, ale później się zobaczymy.
No halo.
Radio Mysłowic pozytywnych przekazów. W Mysłowicach powstała nowa subkultura rowerowa o nazwie Punkrowersi. Grupa starych kumpli. Ich motto to wspierać się nawzajem. Bazą tej subkultury jest band punk rockowy YellowBUSES. A wszystkiego dowiecie się.
Jeździmy na rowerze nawet wtedy, kiedy leje, kiedy pięknie pada śnieg i mocno wieje. Jeździmy w upały, kiedy żar się leje z nieba, nic nas nie powstrzyma, no chyba że nam pęknie dętka. Punkrowersi, punkrowersi, jadą przez miasto. Koła się kręcą, koła się kręcą, a maszyny lśnią. Dobrze widoczni z daleka, taki mamy flow. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego, to jest nasza moc. Pomożemy zawsze babci przejść przez drogę, a jak ktoś się przewróci, podniesiemy. To zwykłe czyny, lecz w tym świecie zapominane. A fajnie jest być miłym gościem i jeszcze jeździć na rowerze. Punkrowersi, punkrowersi, jadą przez miasto. Koła się kręcą, koła się kręcą, a maszyny lśnią. Dobrze widoczni z daleka, taki mamy flow. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego, to jest nasza moc.
Patrz, jadą, Jumble jest z przodu, Papryk gdzieś z tyłu, a Pisiu gdzieś z boku. Seba, Majster, Buniek to Mulus, jest ich więcej, na pewno ich poznacie.
Punkrowersi, punkrowersi, jadą przez miasto. Koła się kręcą, koła się kręcą, a maszyny lśnią. Dobrze widoczni z daleka, taki mamy flow. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego, to jest nasza moc.
Odblaskowy styl, rowerowy styl, odblaskowy styl, rowerowy styl.